<clears throat> Dzień dobry, kochani. Zapraszam Was na nową serię i będzie to seria pod tytułem Maseczka z łóżeczka. <laughs> Tak właśnie, będę opowiadała o różnych maskach, które będę wykonywała siedząc sobie w łóżku i wykonywać maseczki. Będą to recenzje. Przy okazji trochę pogadamy na różne tematy fajne lub badziewne. Okaże się. <clears throat> Jak macie jakieś pytania albo jakieś pomysły na to, o czym rozmawiać właśnie w moim łóżeczku, zapraszam do komentowania, do <laughs> przesyłania właśnie takich informacji czy tytułów do pogadanek pod tym filmikiem. Zaczynam od czyszczenia swojej twarzy i ja używam do tego toniku, toniku z Yves Rocher. Właśnie sobie będę przemywała po prostu tylko twarz, a później nałożę na moją mordeczkę maseczkę. Nawet nie czuję, jak się rymuje. E, może <clears throat> mam tu lusterko. E, słuchajcie, pierwszy filmik <laughs> będzie taki, wiecie, trochę głupkowaty, no bo nie za bardzo wiem, w jakiej formie to zrobić. Mianowicie chodzi o to, że inne, następne filmiki będą bardziej lepsze, w lepszym wydaniu. Mam taką nadzieję. I będą to za każdym razem może jedna maseczka, może dwie. Wydaje mi się, że po jednej. Bo te filmiki i tak będą bardzo długie, bo maseczki się trzyma przeważnie piętnaście dwadzieścia minut i ja będę właśnie tyle do Was gadać, więc potrzebuję tematów. <laughs> Słuchajcie, może być dziwna jakość filmika, film, mm, <laughs> ustawienia, z tego względu, że trzymam kamerę na kolanach, siedzę sobie wygodnie. Dzisiaj omówimy maseczkę mm, taką z, plan, yy, z Avonu, z tej serii Planet Spa i ona jest yy, Peel Off Face Mask yy, zaraz z czarnym kawiorem, z ekstraktu z czarnego kawioru. Także, Jezu, jakie małe literki. Czy ja potrzebuję iść do okulisty, czy oni przesadzili z tymi literami? Słuchajcie, zobaczylibyście coś? Ciężko, nie? Dobra. No to wiadomo, że trzeba y, aplikować na czystą i suchą twarz. Czysta jest, sucha już prawie. Y, Przy, wiadomo, że unikać kontaktu z, oczem, z oczami, czyli aplikować naokoło oczu i przy linii włosów uważać. Wykonywać tą maskę dwa razy w tygodniu, mniej więcej trzymając ją na twarzy dwadzieścia minut. Wiadomo, do wyschnięcia, bo to jest maseczka ta peel off. Ja używam do tego, do nakładania maseczek specjalnego pędzelka właśnie do maseczek, zakupionego również w Avon. Nie wiem, czy zobaczycie napis. Prawdopodobnie, o, nawet się zobaczcie, z Planet, z Planet Spa. Zaczynamy, a później sobie będziemy dyskutować. Ja tutaj sobie yy, mam lusterko, przygotuję sobie, żeby widzieć, gdzie ciapać to. Tylko chcę zrobić tak, żeby było mnie widać. Nakładam sobie sporą ilość tej maseczki na, yy, na szczoteczkę, na pędzelek, nie w szczoteczkę, i po prostu maziam się, mazia się mazia. <laughs> Widzieliście to? Widzieliście to? Bo znowu to samo, tak. Teraz wszędzie alarmy się powłączają. Od paru dni, nie wiem czy to od tego śniegu, od mrozu, w całym miasteczku na kilka sekund, po kilka razy dziennie wieczorem wyłącza się prąd. Czyli wiadomo, wszystkie systemy wyłączone. Moja kamera się nie wyłącza, bo nie jest pod prąd, ale telewizor, laptop, internet, PlayStation, ładowarki, pralka, lodówka. Wszystko, wszystko. Powiem Wam, że ta maseczka jest fajna. Od razu Wam to mówię, tylko że ja mam tak wrażliwe oczy, że zaraz dopóki ten pierwszy, ten, jak to się nazywa, ten zapach, nie zapach, tylko no zapach, ten alkohol, bo raczej on jest tutaj, to oczy mnie szczypią. Bardzo lubię tą maseczkę, ta maseczka jest już na wykończeniu, yy, dlatego ją wykonuję dzisiaj jako pierwszą. Na pierwszy rzut idzie właśnie ta maseczka. Yy, najlepsze jest ściąganie. Uwielbiam maseczki peel off. Faj... O Jezu, ja chyba się was <laughs> siebie zasłaniam i wy nie widzicie, co ja robię. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to przy pierwszym filmiku. Korzystając z okazji, że możemy sobie pogadać, wydaje mi się, że nie będę tutaj pierniczyła wam dwadzieścia minut, aż to wyschnie, ale na pewno filmik będzie dłuższą chwilę. Oho, ktoś tu mi idzie. Dzień dobry.
Mamo,
Tak, kochanie?
Jak nie będzie Blakiego, to, to gdzie kupimy no takiego to do kota?
Tak. Zastanowimy się kiedy indziej, kochanie, bo Blaki będzie jeszcze z nami długo, długo, długo.
Ale, ale gdzie kupimy?
Są specjalne miejsca, gdzie się kupuje kotki, nie martw się o to. Mamusia teraz nagrywa, kochanie, dobrze?
Ale, ale gdzie się kupia?
U hodowców.
Miś, miś.
A miski? Miski możesz nawet w B and M-ie kupić nowe dla kotka.
O.
No.
Okej.
Dobrze. Yy, maseczki ma, maseczki, miseczki, maseczki, widzicie? Trochę mnie to... Yy, moje kulki się palą, świecą się. Dobra, pędzelek sobie odkładam na bok. Tutaj, na laptopa. Chwilę, chwilę zerknę tutaj, bo muszę włączyć ponownie internet. Z tego względu, że on mi się po prostu rozłączył. A dałam nowy filmik i patrzę, co się dzieje. Czy ktoś pisze, czy, czy są kciuki w górę, czy w dół, czy ktoś ma ochotę ze mną pogadać, czy, czy nie ma ochoty ze mną pogadać. No. Wracając do tematu. Już sobie usiadłam wygodnie i sobie będę dyskutowała, jeszcze tylko zerknę na sekundę, czy są jakieś wiadomości. Wybaczycie mi to? Wybaczycie, nie? Przecież wy do mnie piszecie, chciałam powiedzieć przez ty. Wy do mnie piszecie i to właśnie mm, prawdopodobnie teraz któraś z was do mnie napisała. E, dobra. Wracamy do maseczki. Maseczkę stosuję od dłuższego czasu. Wykonuję mm, właśnie takie mm, aplikacje mniej więcej raz w tygodniu. Nie robię dwa razy w tygodniu, bo, bo dlaczego? Bo jestem leniwa i mi się nie chce. Nie żartuję. Nie wiem, jakoś tak nie jestem systematyczna odnośnie maseczek. Z drugiej strony patrząc, to wykonuję tą maseczkę raz w tygodniu, jeszcze inną raz w tygodniu i jeszcze inną raz w tygodniu, więc wychodzi, że dwa, trzy razy w tygodniu wykonuję maseczki, ale tą akurat wykonuję raz w tygodniu. Ona jest na, napęczniała jest powietrzem, więc trudno wyczuć. Czuję, że jest już lekka. Może mi starczy na dwa, może na trzy razy. Yy, lubię ją. Moja skóra yy, odpoczywa, jak jest nałożona. Lubię ten efekt zastygania tej maseczki.
A później o, o tym, co się dzieje z moją twarzą, opowiem już, jak ją będziemy ściągać. Ok? Słuchajcie, moje konto jest... E, moje konto. Konto to można mieć w banku. <laughs> Mój kanał jest ym, bardziej domowy, bardziej przyjacielski, ale również znajdziecie tutaj różne filmiki pod, z różną tematyką, yy, takie jak właśnie, nie wiem, jakieś gotowanie, jakieś przepisy, jakieś ćwiczenia, tagi, yy, pogadanki, makijaże. Nie, makijaż był chyba tylko jeden. Jestem kiepska w te klocki. Yy, nie mam yy, jak się ustawić do kamery, żeby się pomalować, aczkolwiek może coś wymyślę na temat y, właśnie takiej serii y, pogadankowej, tylko że ciężko mi jest nawiązać jakiś temat i zacząć dyskutować o tym. Tak jak widzicie w tym momencie, jest to mój, mój pierwszy raz i, i takie maseczki z łóżeczka będą, y, będą dosyć często pokazywane na moim kanale. Jeżeli chcecie właśnie, żebym poruszyła jakiś temat podczas schnięcia tych maseczek, to walcie śmiało. <laughs> Ja chętnie sobie pogadam, chętnie poruszę jakiś temat. Mam nadzieję, że taka forma filmiku Wam się spodoba. Możemy się czegoś dowiedzieć, podyskutować, porozmawiać. Może być fajnie, prawda? A przy okazji ten czas, który poświęcam na maseczkowanie się, mogę poświęcić Wam. I przy okazji sobie. Fajny pomysł? Moim zdaniem bardzo fajny. Ciekawy bynajmniej. Słuchajcie, mieliśmy zimę <laughs> przez jeden dzień, aczkolwiek śnieg jeszcze leży, ale nie ma minusowej temperatury, śnieg już topnieje. Ja za bardzo zimy nie lubię, ale jeżeli spada śnieg tutaj raz na kilka dobrych lat, no to brakuje mi tego widoku, choćby tego widoku przez okno lecących płatków śniegu. Filmik już właśnie yy, umieściłam na swoim kanale, więc na pewno, na pewno zobaczycie go lub już widzieliście. Prawdopodobnie już widzieliście, bo, bo ten filmik pokaże się nie wiadomo kiedy. <laughs> Nie wiem, czy w ogóle go wrzucę. To będzie zależało chyba, będzie zależało chyba od natchnienia. Dobrze, kochani. Ja poczekam, aż mi wystygnie i połączę się z Wami ponownie i porozmawiamy na temat odczuć, jakie mam, jakie są plusy i minusy tej maseczki, bo to mniej więcej ma o to chodzić. Filmiki będą trwały do około dwudziestu minut, piętnaście dwadzieścia minut. Będę chciała się wtedy Wygadać. <laughs> O rany. Pewnie będzie kiepski ten pierwszy filmik. Następne będą lepszy. Pierwszy zawsze najgorszy. Dobra, do później, papa. Powracam już z zastygniętym. Ym... I teraz najlepsza część. Zaraz Wam pokażę parę. Może zbliżenie zrobimy. Troszkę. Nie przestraszcie się. <laughs> Jak Russell był młodszy, to go, ym, to go straszyłam, że schodzi mi skóra. Zobaczcie, jak to wygląda. No, zoomuj się. Dobra. Lecimy z koksem. Ściągamy. Słyszycie to? Ten odgłos? <laughs> Ona wygląda tak. Słuchajcie, jakbym liniała, nie? Zrzucała skórę na, na, na zimę. <laughs> Pewnie znacie te maseczki. Bo przecież... Au, au, au. Kamera mi się aż przekrzywiła. O, jak fajnie. Ja sobie to odłożę. Tutaj na razie. Zaraz posprawdzam. Biorę lusterko, żeby to pościągać. O.
Pracuś?
Konie, zamkniesz drzwi?
Tata włączył y, wodę. Ja się to może pójdziesz się kąpać.
No chyba nie słyszą. No dobra.
Sobie jeszcze pograć chodził.
I teraz mówmy.
Nie, nie kąpałeś się wczoraj.
Buzia. Dziękuję. Buzia jest naprawdę delikatna, mięciutka. Bardzo lubię tą maseczkę. Jest taka naciągnięta, taka wypoczęta, taka... No naprawdę. Dużo osób mówi, że na przykład nie czuje różnicy po maseczkach. Ja tej różnicy aż tak bardzo też nie czuję. Yy, później, ale zaraz właśnie po ściągnięciu tej maseczki jest ta buzia taka wygładzona. Fajnie się ją aż dotyka, mięciutko tak, mięciutko, cieplutko. <laughs> No nie cieplutko. Jeszcze dotykam gdzieniegdzie, czy mi nie zostały jakieś skrawki. Ja niedługo będę szła do, do mycia, więc na tą chwilę na buzię nie nakładam nic. Ta buzia niech mi sobie odpocznie od innych kosmetyków. Oczywiście w wannie, w wannie umyję normalnie twarz i po powrocie tutaj nałożę swoją wieczorową pielęgnację. Kochani, to by było na tyle. Po, po, polecam. <laughs> Wszędzie mam teraz te kawałki. Polecam Wam bardzo serdecznie do wypróbowania tej maseczki. Dla mnie ona naprawdę jest bardzo dobra. Tą gładkość twarzy No, czuję dosyć, um, dosyć długo. Widzicie, aż się zacięłam, dosyć długo. Słuchajcie, następne, następne maseczki będą również w takiej formie. Będę tu siedziała, nakładała. Później, jeżeli będą do zmywania, znowu będę szła, zmywała, wracała i, i mówiła, co na ten temat myślę. Jeżeli chcecie, żebym podczas nagrywania tych, tych pogawędek maseczkowych o czymś wspomniała, opowiedziała może o czymś, albo jakiś temat, te, te, temat Was interesuje, co ja myślę na, na dany, nie wiem, rzecz, słowo, czy co lubię, to piszcie komentarze, piszcie, o czym byście chcieli, żebym pogadała właśnie w tych mm, maseczkach, ploteczkach. <laughs> Mam nadzieję, że ta, takie filmiki również przypadną Wam do gustu i będziemy mogli sobie porozmawiać, poplotkować właśnie w ten sposób u mnie na kanale. Dziękuję za oglądanie. Ściskam Was bardzo, bardzo mocno i zapraszam do następnego filmiku. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pamiętajcie o kciukach w górę i o komentarzach na dole. Jeżeli jeszcze ktoś mnie nie subskrybuje, a miliony widzów są gdzieś tam i jeszcze mnie nie oglądają, zapraszam bardzo serdecznie do takiego swojskiego domowego kanału. Pozdrawiam Was, do zobaczenia, pa pa.